Nach plus celownik. Nach jest naszym kolejnym przyimkiem, który łączy się z celownikiem. Nach oznacza po, do oraz według. W znaczeniu po możemy użyć nach na przykład w takich e, zdaniach, w takich kontekstach jak Nach dem Mittagessen trinke ich eine Tasse Kaffee. Po obiedzie piję filiżankę kawy. Es ist Viertel nach eins. Jest kwadrans po pierwszej. Nach dem Regen scheint die Sonne. Po deszczu świeci słońce. Nach wenigen Minuten waren die Schmerzen weg. Po kilku minutach bóle minęły. Nach w znaczeniu po, ale nach oznacza również do, gdy jedziemy do miast, do państw i do kontynentów. O ile te miasta, państwa, kontynenty nie posiadają, nie są użyte z rodzajnikiem. Czyli możemy wtedy na przykład powiedzieć ich fahre nach Berlin, ich fahre nach Deutschland, ich fahre nach Afrika. Jadę do Berlina, do Niemiec, do Afryki. Nach oznacza również według. Zapewne bardzo dobrze znacie wyrażenie meiner Meinung nach, czyli moim zdaniem, według mojego zdania. Meiner Meinung nach ist er begabt. Według mojego zdania, moim zdaniem, on jest uzdolniony, jest zdolny.